Hej, witajcie w kolejnym filmiku. Mam nadzieję, że Wam się bardzo dobrze spało, bo mi niestety nie. E, oczywiście mamy problem z naszymi sąsiadami wspaniałymi, którzy mieli imprezkę całą noc, całą dobę. Prysznic i trochę ochłonąć, ale mieli imprezkę całodobową, powiem Wam, e, mamusia gdzieś zaginęła w akcji i taki chłopiec nastoletni e, sobie imprezkę urządził, powiem Wam, która trwała do siódmej rano. Więc ta imprezka trwała, nie mogłam wcale spać, a tym bardziej, że dzień był bardzo, bardzo duszny, więc trzeba było otworzyć okno, niestety. I to są wszystkie te właśnie domki za nami. Widzę właśnie nasz ogród wychodzi na nich, oni kiepy sobie często rzucają do naszego ogródka i powiem Wam, że obudziłam się dzisiaj rano, pospałam chyba z godzinę czasu. Mam dzisiaj imprezę, na którą muszę iść, ale powiem Wam to, że yy, moja córka powiedziała, że o trzeciej rano wstała i ona też nie mogła spać, bo ją obudzili krzyki. To były krzyki właśnie gówniarzy, które mieli tam nie wiem po ile lat, po trzynaście pewnie. Dały mordę, wrzucały muzę na cały opór i dwa razy chyba ktoś do nich musiał zapukać, bo trochę się uspokoiło i zaczęło się po pięciu minutach znowu. Szczekały psy też i powiem Wam, że te psy, te dzieci naśladowały te psy, takie odgłosy jak debile i tak się zachowało do siódmej rano, aż mogły wytrwać do siódmej rano, powiem Wam, niezła imprezka. W końcu mamusia ich wróciła i e, uspokoiło się trochę, bo chyba wszyscy się zawinęli. Ale chodzi o to, że moje dziecko nie spało całą noc, ja nie spałam całą noc i tak jak ja bym miała imprezkę, a nie byłam na tej imprezce, no to następnym razem mogliby mnie zaprosić. Więc em, zobaczyłam, co wskazówki od rządu angielskiego i wskazówki od rządu angielskiego są takie, że powinieneś e, nie dzwonić na policję, bo oni się tym nie interesują, więc musisz e, właśnie porozmawiać z waszymi sąsiadami, najlepiej e, nagrywać właśnie takie problemy odgłosu, takie jak robią szum. E, I ten szum, powiem Wam, możecie dopiero zgłosić, jeżeli on jest głośniejszy niż odkurzacz na przy-, no, odkurzacz na przykład. Więc e, pewnie złożycie takie zażalenie. To nie jest takie, jak jednorazowo zrobią zażalenie. Je, to nie jest tak, że jeden raz e, zrobią imprezkę i możecie to zgłaszać i jest problem. Tylko to musi być coraz częściej. Dopiero wtedy się nim zajmą, em, właśnie ten council się tym zajmie, a tak to ma w dupie. Więc tak naprawdę mogą zrobić imprezkę od czasu do czasu taką głośną, całą noc możecie nie spać i jest ok. Tak na to wygląda. Bo policji nie powinniście dzwonić w takich okazjach. Więc e, oczywiście e, są podzielone, to jest e, sąsiedztwo, sąsiedztwo. Powiem Wam, jest tak, że sąsiady są takie, co na przykład mają te domy i płacą za te domy, bo to jest nowe budownictwo, a po drugiej stronie mamy wszystko zawalone takim właśnie e, sąsiadami, którzy e, aby wynajmują te mieszkanie od councila i płacą bardzo małe pieniądze, mają mniejsze te domki i one wszystkie są z tyłu naszych domów. Także zajebiście jest, powiem Wam.
E, właśnie umyłam sobie głowę i e, właśnie pójdę do naszych sąsiadów i złożę im wizytę i spytam się, jak im się spało. Niby wskazówka jest taka, że możecie iść, jeżeli uważacie, że są pod wpływem alkoholu, najlepiej nie iść i możecie pójść na drugi dzień, porozmawiać z nimi, że po prostu zakłócili wam spokój w łagodny sposób. Potem możecie złożyć zawiad, właśnie takie zażalenie do ich landlorda, czyli jeżeli oni wynajmują to mieszkanie i mają landlorda, to wtedy możecie złożyć zażalenie do ich landlorda albo do, bezpośrednio do councilu. Um, oni na pewno wynajmują, to na pewno to nie są domy, które oni, to nie jest ich dom, tylko po prostu wynajmują ten dom. Ale powiem wam, bardzo mi to wkurwiło, jak moje dziecko mi wstało i powiedziało, że nie mogła spać. Ja mam dzisiaj komunię akurat i naprawdę wyglądam tragicznie, jak widzicie. No i no nie było fajnie. Dziecko mi wstaje, mam dwójkę dzieci, jedno mniejsze mi wstało o siódmej rano, więc no nie jest tak za fajnie, powiem wam. Tym bardziej, że nie spałam całkowicie, chyba z godzinkę. I mówię do mojego męża, trzeba będzie tam złożyć im wizytę i po prostu z nimi porozmawiać. Druga sprawa z nimi jest, to wrzucają nam pety, palą papierosy i wrzucają nam pety na nasz ogródek, do naszego ogródka bezpośrednio. Powiem wam, że to też nie jest za fajne, ale powiedziałam do mojego mężusia, no weź się uspokój, wszystko jest okej, lepiej nie zaczynać z takimi. Wiadomo, to są nie jest spokój ludzi normalnych, co się chodzą do roboty i na przykład chcą odpocząć na weekendzie, tylko to są osoby, które e, imprezują cały czas i odpoczywają cały czas. Więc mają za dużo energii, coś mi się zdaje. W każdym bądź razie złożę im wizytę zaraz, bo mój mąż mówi, że lepiej nie, a jak już, to już powinno się więcej y, y, właśnie sąsiadów y, skupić i pójść razem, ale to nie będzie tak, bo tutaj są normalne ludzie, którzy chodzą do roboty i to właśnie są te takie, co nie chodzą do pracy i im się nudzi. Więc u nas po sąsiedzku są takie osoby, które młode pary z dziećmi, dziadki i one nie będą dziadki szukał problemów. I on mówi właśnie, no lepiej nie szukać problemów z takimi. Ale powiem wam tak, że oczywiście jestem Polką i dziecko mi nie spało i nie zamierzam czekać na cud, tylko zwyczajnie pójdę i porozmawiam z nimi. Spytam się, jak im się spało, więc suszę włosy i idę do nich spytać się, jak im się spało. Okej, wysuszyłam już włosy i plan jest taki, że idę porozmawiać z nimi. E, oczywiście mój mąż mówi, że lepiej nie, nie zadzierać z nimi, bo to wyrzutki, ale em, przez to, że moja córka nie spała, jestem tak wkurwiona, że pójdę się spytać ich. I plan jest taki, że łagodnie będę chciała to załatwić, chociaż mam taki charakter, no wiadomo, polski, jak to określę. Jak wiecie, Polacy za granicą, Polacy w Polsce, na jedno wychodzi. Więc pójdę i porozmawiam z nimi i spytam się. Mam nadzieję, że nie ruszy mi się E, nerw i spytam się ich, jak spały, spali, czy im się dobrze spało. Powiem im, że jestem ich sąsiadką, nie będę mówić ich, który numer, ale na pewno, no nie oszukujmy się, niestety mieszkamy naprzeciwko prawie, że, bo to nie jest naprzeciwko mnie, chyba Polacy mieszkało, jest po drugiej stronie ogród, jak wyglądamy na ogród, to nie jest naprzeciwko, tylko właśnie na boku po lewej. Także pierwsza rzecz, którą muszę zrobić, to taka, że jak pójdę tam z drugiej strony w ogóle ulicy całkowicie muszę iść dookoła, to muszę wyczaić, który jest ich dom. Pierwsze. Wiem, jak wygląda ta matka, bo ta matka wróciła dzisiaj dopiero rano. I oczywiście były darcie się rano o siódmej, jak tamci się wynieśli, to ona się darła z tym synkiem dzisiaj rano, więc ym, będę wiem przynajmniej, jak wygląda, dzięki za to. Przynajmniej to jest jeden wielki bonus, więc pytam się, jak im się spało, taki jest plan i powiem im, czy wiedzą o tym, że mogę ich zgłosić do councila i do ich landlorda. I zobaczymy, jaka będzie, jak oni na to zareagują, tak wam powiem. Powiem im tą historię, że mam dwójkę dzieci i że wyglądam, jak byłabym po imprezce, a nie byłam, więc następnym razem niech mnie zaproszą. Więc zobaczymy. Zróbcie sobie kawę i zobaczymy się za kilka minut. Idę teraz e, porozmawiać z nimi. No i idziemy w poszukiwaniu domu. To będzie ciekawe. Okej, jak się zakończyła sytuacja z naszymi sąsiadami? Powiem Wam, że poszłam tam. E, nie byłam pewna, który to dom, więc przyjrzałam się właśnie od naszej strony, bo mamy trampolinę i zobaczyłam, że właśnie to będzie chyba ten dom. E, I zobaczyłam tego gościa w oknie, e, tego co widziałam w ogrodzie. E, I właśnie e, mył sobie naczynia, więc zapukałam, wyszedł i mówię do niego, spytałam się, jak mu się spało. Powiedział, że wspaniale. Wyobraźcie sobie, miał niezły tupet, więc mówię, bo mi nie i byłoby ok, jeżeli ja bym nie spała, ale nie jest ok, bo moje dzieci nie spały i do trzeciej rano. I powiedziałam mu, że no nie jestem zadowolona z tego powodu, że walili muzykę, imprezka na całego i że nie wziął pod uwagę, że to całą noc to trochę przesad- przesadnie było. No i on się tłumaczył, że, że to właśnie um, on też ma dziecko w domu i że to dziecko niby małe, bo widziałam, że jednak było tam dziecko małe, że to dziecko niby spało całą noc i ono było przez całą noc w tym domu. Tak utrzymywał przynajmniej z tego, co powiedział. Chociaż nie sądzę, że to było prawdą, bo taka impreza była, że naprawdę aż szkoda, że tego nie nagrałam, żeby wam <laughs> pokazać, jak dawali czadu. I powiedział, że jego główną wymówką było to, że mogłam do niego zapukać, ale nie czuję się, powiem wam, na tyle, żeby pukać do jakichś alkoholików, którzy są naprawdę, to są ludzie nieodpowiedzialni, nikt normalny nie robi imprezy całonocnej.
Em, I powiedziałam mu, że nie, nie, nie sądzę, że e, mogłam zapukać do niego, dlatego przychodzę z tym teraz problemem, em, bo to nie jest okej, żeby moje dzieci nie spały i ja mam e, do pracy i nie mogę też nie spać. Em, I jak on sobie to wyobraża? No i powiedział, że e, no to normalne, to jest jego dom i on sobie może robić co chcieć, więc powiedziałam mu, że nie może sobie robić co chcieć, e, bo nie mieszka na pustyni, tylko ma sąsiadów, więc musi brać to pod uwagę. Podsumowując, wygląda to mi na to, że to był jakiś gówniarz, który tylko tyle, że em, jest, ma osiemnaście lat i to właśnie on robił tą imprezę i on niby, więc nie był on za, zainteresowany tym, e, że jest to problem, jak imprezujesz całą noc i bawisz się, a ludzie wokoło chcą spać i idą do pracy, na przykład bo mają ma- małe dzieci. I z tego summa summarum powiedział, no, że jest w swoim domu, może robić co tylko chcieć. E, mimo wszystko, że powiedziałam, no ma sąsiadów i nie mieszka na pustyni. Em, I jego dziewczyna wysunęła się tutaj e, w tej chwili z salonu i mówi sobie, że e, jak to tutaj jest ich dom i taka widać niezła na takim poziomie, wiecie. E, Widać, że po prostu się nie dogadałam z tymi ludźmi, więc powiedziałam mu, że następnym krokiem jest to, że e, oczywiście nie dogadamy się, więc em, zwyczajnie zgłoszę go do councila, tak, taka jest prawo i tak właśnie jest, są wskazówki e, rządu, że muszę zgłosić go do councila i do jego landlorda. I na tym się sprawa zakończyła. E, jeszcze chciałam wspomnieć, że wrzucały kiepy do naszego ogródka, tak jak mówiłam wcześniej, i też powiedziałam mu, e, słuchaj, e, jeszcze druga sprawa i drugi problem mam taki, że rzucacie papierosy do naszego ogródka i jakbyście mogli przestać to robić. I on powiedział, że on nie pali. E, Więc e, ja mówię, e, jak to nie pali? Okej, mówię, bo sobie pomyślałam, no może on nie pali, ale e, te papierosy cały czas wrzucają do naszego ogródka i jest tylko i wyłącznie z jednej strony, z ich strony i widać ewidentnie, że to właśnie oni. Więc powiedział, że on nie pali, ale on powie tej osobie, co pali w jego domu i tyle. Czyli jego dziewczyna pali kiepy i wrzuca na naszą stronę. Niby tak on to utrzymuje. Nie wiem, na ile jest to prawda, ale tak naprawdę to ym, e, naprawdę na policję nie można zadzwonić w takich sytuacjach. Nie można em, zgłosić tego, można to zgłosić, ale trzeba się starać dogadać, wiadomo, z takimi e, kretynami. Em, I powiem Wam, że inwestujecie w dom e, masę pieniędzy i nie możecie nawet sobie przespać się i wasze dzieci nie mogą normalnie spać, więc to nie jest okej. Dla mnie to nie jest okej. E, Jak wiecie, mam polski temperament, ale nie zostawiałam tego. Jeżeli by więcej sąsiadów, może powinni sąsiedzi pójść i pogadać z nimi, E, ale to są ludzie na poziomie, to są ludzie, którzy mają normalne prace, normalnie pracują, normalnie się zachowają na poziomie i po prostu nikt nie chce takich problemów mieć z takimi ludźmi, którzy kto wie, co się spodziewać po nich.
I to była nienorm- to nie była normalna reakcja ludzi, którzy o sorry, nie zdawałam sobie sprawy, że nie śpi, nie śpisz ty czy twoje dzieci, mogliście zapukać. To działo się przez całą noc i byli tak głośni i tak się zachowali jak zwierzęta. Inaczej się tego nie opisać. Zachowali się jak zwierzęta. I nie, nie powinnam normalnej osobie mówić, że słuchaj, jest trzecia w nocy, musisz trochę być ciszej, bo ludzie chcą spać. Nie powinno być takiej sytuacji, że to jest normalna osoba. To jest nienormalna osoba i to jest inna sytuacja z taką osobą właśnie mieć do czynienia. Także jeżeli macie podobne sytuacje, dajcie znać w komentarzach. Powiem Wam, że nie zostawię tego przez to, że moje dzieci nie spały i cie-, za ciężko zarobione te pieniądze kupiłam ten dom, więc zwyczajnie złożę zażalenie. Jeżeli on wynajmuje od councila ten dom, to ym, mam nadzieję, że ten council y, po prostu y, wyśle im list z powiadomieniem, że było zażalenie na nich. I jeżeli oni mają landlorda, to nie będzie za dobre dla nich, bo y, to powinno pójść też do tego landlorda, powinni przekazać im, że no było y, zażalenie na nich. Także mam nadzieję, że tak będzie. Także stracę trochę czasu, ale zdecydowanie założę zażalenie na nich na piśmie. I to by było na tyle w tym filmiku. Zobaczymy się w następnym. Na razie. Pa.